Kochani, z tej strony Wasza Zakręcona. Słuchajcie, wpadłam na genialny pomysł, żeby pogodzić wszystkie państwa sąsiadujące. Również e, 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 w razie co, jeśli będą mieli źle totalnie e, u siebie w kraju, zapraszamy do Polski. Pozdrawiam rząd, jesteście wspaniali, dziękuję bardzo PiS. No i co? No i jeżeli jesteście za, to było fajnie, bo fajnie ogólnie by było Was gościć u nas, tylko u nas są rygory wprowadzone i będziemy wprowadzać dalej. Także wiecie, jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, jakąś pracę, będziecie chcieli zmienić się czy coś, to zapraszamy do Polski, do nas. Słuchajcie, my Polacy Was bardzo wszystkich mocno, wszystkie państwa kochamy. Chcemy z Wami zgody. Nie chcemy, słuchajcie, ogólnie mówiąc, żeby była jakaś wojna, bo jesteście wspaniałymi krajami, wspaniałymi państwami i naprawdę <clears throat> w tamtych czasach może wojny okej, ale w tych czasach naprawdę chcemy spokoju, ciszy, z każdym państwem zgody, więc jeśli będziecie chcieli totalnej zgody czy coś, zapraszamy do naszego wspaniałego kraju z rygorem Polska. Jest zgoda, jest pomoc, będziecie mogli mieszkać, pracować u nas. U nas jest dużo pracy. Naprawdę, kochani, naprawdę totalnie, totalnie fajnie. Polacy się ucieszą. Ech, no także co, musiałam, słuchajcie, to nagrać, bo naprawdę jesteście wspaniali, wspaniali jesteście, słuchajcie, więc całe kraje od dzisiaj zmiana, zmiana, zmiana totalna, zamiast wojny, e, bitwy, jest miłość, zgoda, tak jak wszyscy, szacunek, kultura, e, w pracę z Polską. Również byśmy chcieli, słuchajcie, nawiązać wszyscy z Wami współpracę, jak już czy ściągniecie do Polski, czy nie, bo chcemy, słuchajcie, zamiast wojny wprowadzić pokój, spokój, ciszę, jak i również, wiecie, <clears throat> współpracę z Wami, bo wiadomo, że każdy człowiek jest wrażliwy, fajny, na złość sobie robimy, no i po co, jak możemy żyć w miłości, w zgodzie, w szacunku, słuchajcie, no i oczywiście możemy współpracować, tak? Czyli co? Pa, pa! Kochamy Was, Polacy wasi!